My zostaliśmy powiadomieni około godziny dziesiątej przez administratora tutaj zarządu cmentarza o tym, że elewacja, brama, gabloty, no w, budynek tego, tego kościoła został zniszczony. No, poprzez namalowanie najprawdopodobniej sprayem różnego rodzaju napisów. To są różne napisy, różnego rodzaju symbole. W tej chwili trwają oględziny na miejscu zdarzenia. Przyjmujemy, będzie przyjęte również zawiadomienie o przestępstwie, a te nasze czynności będą prowadzone na pewno w kierunku zniszczenia mienia, a także innych artykułów określonych w kodeksie karnym, ale te czynności to są czynności najzupełniej wstępne, więc pracujemy na miejscu.